Czy to nie jest piękne? To jest raj na ziemi. Ja, mamy tyle takich miejsc na naszej ziemi. My kiedy zaczynamy pracować lub kiedy my idziemy do szkoły, a potem na uniwersytety, my mamy taki cel, który jest właśnie mieć możliwość, aby być w takich miejscach jak ten. Czasami jak i próbujemy osiągnąć jak najwięcej władzy, czy w polityce, czy w ekonomii, to samo. Tak naprawdę chcemy mieć możliwości, aby przebywać, aby cieszyć się takie miejsce, aby słuchać tych dźwięki, aby dzielić się z innymi, którzy kochamy tej naturę. Jak my to potrafimy, to jesteśmy szczęśliwi. Wtedy tego pieniądze, tej władza ma sens. Dlaczego myślę, że warto się zastanawiać, kiedy ty będziesz następnego razu właśnie zbierać pieniądze, zrobić różnych produktów, które mogą ingerować w naturę. Będziesz podejmował decyzję, aby zniszczyć czegokolwiek, aby się zastanawiać, bo co to będzie, co będzie z całe pieniądze, z całej władzy, jeżeli nie będziemy mieli z kim dzielić i gdzie to dzielić. I cieszyć się właśnie tej natury. Dzięki.